Człowieku, wyjaśnij mi, na co czekasz. Masz działkę, twoja babcia ma kawałek ziemi, twój sąsiad ma pole. No to mam nadzieję, że chociaż wydane są warunki zabudowy. Nie są? Bo niby po co, skoro i tak na razie się tam nikt nie chce budować. Hmm, no to teraz posłuchaj, bo to może być najważniejsze, co usłyszysz w tym roku. Jeżeli teraz nie wystąpisz o warunki zabudowy, teraz, słyszysz? Teraz, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że nigdy nic nie będziesz mógł wybudować na tej ziemi. Dlaczego? Bo takie są nowe przepisy, że od nowego roku budować się będziesz mógł tylko w skupionej zabudowie, w tak zwanym obszarze uzupełnienia zabudowy, dodatkowo sparametryzowanej według wskaźników. A tymczasem na logikę, czy wydaje Ci się, że ziemia i grunty, na których nic nie wybudujesz, zyskają czy stracą na wartości? To chyba jest pytanie retoryczne. Dlatego nie zwlekaj i pomóż tym, którzy mogą o tym nie wiedzieć. Podeślij im ten filmik i spraw, aby wartość ich gruntów poszła do góry, a nie w dół.